Witam w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Dziękuję za odpowiedzi. Zagadka była bardzo trudna. Ten samochód to był Citroen R dwa. Chris Meek był za kierownicą. Zdjęcia realizowano na odcinkach rajdu Polski na Mazurach. To było oczywiście przed laty i dla tych, którzy próbowali odpowiedzieć, i dla tych, którym się udało. W nagrodę taki oto rewelacyjny, rajdowy teledysk. Gilles Panizzi w filmie Żaba. To wspaniały kierowca, to świetny samochód i to genialnie zrealizowany film. Myślę, że będziecie mieli Państwo kilka minut doskonałej zabawy i wielkich emocji. Samochód, którym można już w tej chwili wygrywać rajd, o tym doskonale wiemy. I znakomity kierowca, i świetny film.
Przyznacie Państwo, że to była naprawdę wspaniała realizacja, świetna jazda. Ci, którzy interesują się rajdami od lat, wiedzą, że Panizzi to był król rajdów asfaltowych, między innymi rajdu Monte Carlo, jeździł tam świetnie. Był taki drugi zawodnik, François Delcourt. To byli mistrzowie jazdy takimi samochodami, między innymi jak trzysta sześć Maxi, prawdziwy potwór. Proszę Państwa, zmienimy teraz zupełnie temat związany, uwaga, z wyścigami górskimi. Niewiele ich w moim motoarchiwum. Myślę, że powinno być ich więcej, a więc, drodzy Państwo, zobaczmy.
Zawody motorowe, na które można się wybrać z całą rodziną i urządzić sobie wspaniały weekend. Oglądając, trzeba sobie bardzo jasno zaznaczyć najszybsze samochody, jeżeli chodzi o taksówki przerobione na świecie, bo y, nigdzie na rajdach czy innych nie będziemy się poruszać ze średnią prędkością stu czterdziestu na godzinę.
No, szanowni Państwo, trwa sprawdzanie poszczególnych punktów obserwacyjnych na trasie, co oznacza, że Niedługo sędziowie uzgodnią gotowość trasy, droga zostanie zamknięta i rozpocznie się drugi podjazd.
Mamy samochody, które mają po siedemset koni, które przyspieszają dwanaście sekund z zera do dwustu pięćdziesięciu. Tego nigdzie nie można zobaczyć, tylko tu właśnie w wyścigach górskich, także serdecznie zapraszam.
Mamy świetne zawody w naszym rejonie, piękna pogoda, piękne dziewczyny. Mamy bardzo mocną i wyrównaną stawkę. Chłopaki robią świetne czasy.
Czasy były imponujące, a najlepszy w pierwszym dniu to czas Tomka Mikołajczyka, który pobił rekord trasy. A przy okazji rzeczywiście pięknych dziewcząt nie brakowało.
Czym więcej załóg, tym większa presja. I na pewno są zdecydowanie lepiej przygotowane samochody. Praktycznie każdy wyścig kończy się pobiciem rekordu trasy. Tu naprawdę są bardzo duże prędkości na zakrętach. Te samochody jadą bardzo widowiskowo.
Trasa jest piękna, pogoda udana, dużo, dużo kibiców, jest piękna zabawa.
Na początku wszystko zapowiadało, że będzie to znów impreza numer jeden w górskich wyścigowych mistrzostwach Polski, podobnie jak było w ubiegłym roku. Jednak niestety organizatorzy mieli kolosalne problemy. Kilka poważniejszych lub mniej poważnych wypadków na trasie spowodowały, że zawodnicy musieli czekać na swój start czasem po kilkadziesiąt minut, niemal godzinę albo nawet i więcej. W związku z tym w upale dawało im się to mocno we znaki, czasami byli podenerwowani, no i później na trasie nie wszystko wychodziło tak, jakby chcieli. Tak czy owak, Tomek Mikołajczyk w doskonałej dyspozycji, ale w drugim dniu, zresztą udało się zorganizować tylko jeden podjazd, najszybszy był Tomasz Nagórski, który zresztą pobił rekord trasy. Świetnie spisywał się podobnie jak w pierwszym dniu Tomasz Mikołajczyk, chociaż musiał uznać wyższość Nagórskiego, jak zawsze w doskonałej dyspozycji Andrzej Szepieniec, no i Aleksander Michałowski, który pokazywał, że potrafi wygrywać, tym razem na czwartym miejscu. Oczywiście przypomniał sobie również Mariusz Stec, który ma na swoim koncie wiele tytułów wyścigowego mistrza Polski, no ale musiał uznać wyższość swoich kolegów, którzy pewnie też mają zdecydowanie mocniejsze auto, bo te samochody rzeczywiście mają czasem po pięćset, sześćset czy siedemset koni mechanicznych. Nie zapominajmy o Marcinie Bełtowskim, dobra dyspozycja krakowskiego kierowcy, no i niezła dyspozycja również Marcina Gładysza, który, przypomnijmy, jedzie ośką i w tej konkurencji zdecydowanie brylował, nie miał po prostu sobie równych.
Zdecydowanie wygrana Ośka, czyli w klasyfikacji aut przednionapędowych.
Najszybszy o... O Jezu, coś tu chyba jest nie tak, coś tu jest nie tak.
Dużo zawodników, jak widać, wyścigi górskie rosną, mamy ponad stu zawodników, przyjeżdżają koledzy z, ze Słowacji, z Czech, także super impreza.
Marek był wolniejszy od dzisiaj Grzegorza Woznowicza, Janosiewicz o prawie dwie.
Bardzo jesteśmy zadowoleni ze z sukcesu. Z, e, gratulujemy organizatorom e, kolejnej fajnej rundy. Dziękujemy kibicom za, za gorący doping i prawdopodobnie do zobaczenia za rok.
Myślę, że wyścigi górskie to naprawdę pasjonująca konkurencja w sportach motorowych, bardzo kompaktowa. Ja osobiście lubię szczególnie Limanowa, te Mistrzostwa Europy. Mam nadzieję, że w przyszłym roku wszystko wróci do normy i znów będziemy się pasjonowali tym sportem. Drodzy Państwo, Robert Kubica, kolejne spotkanie. Przypominam, zanim zaczął swoją wielką karierę, były wywiady, bo przecież B M W Sauber rozpoczynał Wyścigi z Nickiem Heidfeldem w jednej drużynie. No i mamy pytanie, how does he stay in shape, jak utrzymuje swoją formę wysoką, odpowiada Robert Kubica.
The best uh, keeping in shape is driving, as this season I have done already, I think, around sixteen, seventeen thousand kilometers, and still there are few races to go and few test sessions. So I will, uh, I think, easy arrive over twenty thousand. Uh, so it's the best training, but of course when you are at home, you are trying to, to keep, uh, as fit as possible, and, uh, of course running, jogging, uh, bicycling, biking, and, uh, gym. Uh, you know, uh, also Formula One is, uh, really tough for the neck, and in the beginning of the season was really important to, you know, get a really good neck, strong neck, to, to, do, to don't feel any problems, because with, uh, those speed in high speed corners, uh, the, it's easy that your neck follow down and, uh, you lose a bit of view, and that's not good. From the Formula One calendar is, uh, Montreal and Melbourne. Uh, from outside of Formula One calendar, as a favorite racetrack is Macau. Uh, all three, there are, uh, one thing in, in the same thing is, uh, that there are street tracks on the normal roads, so the walls are closed and, uh, the margin of, of the mistake is, uh, much smaller than, uh, on normal tracks, and, uh, I really like, uh, street tracks. We are traveling a lot, but in the end I have seen airports, roads, hotels, and, uh, racing tracks. Uh, we have no really time to watch the cities, to, you know, to see how different culture there are in some different countries. Uh, I like my hometown, Krakow. It's, it's really nice. I, I feel really good there. I like also Italy as a country, as a people, and, uh, I have spent a really good, uh, few years in Italy. So if I would have to choose, I would say Italy. Suddenly, uh, interest about my person and my results, uh, become much higher when I, I have this opportunity to race in the Grand Prix of Hungary. And, uh, of course, the media is, is now speaking much more about, uh, me, and, uh, the people get much more interest, uh, because I'm first Polish driver to join the Formula One, uh, Grand Prix races as a race driver. So, uh, it, it's not easy, but, uh, you know, I'm not spending a lot of time in Poland, so this helps me.
I think now Formula One is getting really, uh, interesting in Poland, and, uh, there are many fans, but, uh, we are we were not thinking about this because you know in last, uh, ten months everything happens so quickly for so me, so we are I'm concentrate on, on the season. Maybe after the season we'll think about this.
Pewnie, proszę Państwa, Robert Kubica nie wiedział, że będzie aż tak popularne to, co stało się teraz, to jest rzeczywiście coś wyjątkowego. Ale muszę odnieść się do tych pytań, które kierowaliście Państwo do mnie, co ja sądzę w tej chwili o Kubicy, jak on znosi te porażki. Na pewno dla takiego sportowca, dla takiej wybitnej indywidualności jak Robert Kubica, przyjeżdżanie, od choćby przegrywanie tych czasówek z Russellem, to co działo się w tamtym roku, teraz w D T M-ach też trudno liczyć na to, że będzie najlepszy, to na pewno dla niego jest coś szalenie bolesnego. I wyobraźcie sobie Państwo, jaki trzeba mieć charakter, jakim trzeba być twardym, żeby to znosić. No bo przecież on widzi, że kibice piszą czasami: Robert, dobrze, że jesteś ostatni, bo Orlen się pokazuje, albo jakieś tego typu historie. Ciekawe, czy jeszcze raz wygrasz kiedyś z Russellem czasówkę. Nie udało się wygrać czasówki. Niektórzy twierdzą, że z powodu samochodu, inni z innych powodów, ale ja patrzę na Roberta jako na człowieka, na wybitnego sportowca, który musi znieść upokorzenie porażek, bo to jest ogromny ból dla zawodnika, który marzył o Ferrari, który był o krok od zdobywania tytułu mistrza świata, nagle po tym feralnym wypadku musi jeździć ogony, jak to się mówi. To musi być ogromnie, ogromnie bolesne i trzymam kciuki za niego, żeby w D T M-ach, bo myślę, że do Formuły jeden już nie wróci, że dla niego nie będzie miejsca, ale może w D T M-ach się odnajdzie, może e, zmieści się w dziesiątce, może zdobędzie jakieś punkty, może da mu to trochę satysfakcji, bo myślę, że jest to mu ogromnie potrzebne, bo to wspaniały sportowiec. Dzięki, tyle dziś, do zobaczenia.